Cześć! Wysypałem resztki zboża z przyczepy kurom. Fajnie, że już jest po żniwach i mogę je karmić własnym zbożem, a nie kupionym od kogoś. Ale niestety za dużo tego zboża w tych żniwach nie nakosiłem i pewnie zaraz znowu będę musiał kupować. Ale tak to jest, jak się ma mało pól. Ale spokojnie, zaraz większość rolników skosi swoje pola i zaczną je sprzedawać. Mam już kilka pól dogadanych i zaraz będę je kupował. Niestety żaden nie potrzebował pieniędzy na już i nie chciał sprzedać z zasianym zbożem, ale i tak ważne, że chcą sprzedać. Znalazłem człowieka, który ma obornik. Wiem, w którym miejscu on leży i dogadałem się z nim, że wezmę ile mi będzie potrzeba i potem się rozliczymy. Więc plan na dzisiaj jest taki, podpinam przyczepy i rozrzutnik i jadę na pole po obornik. Przywożę kilka przyczep gdzieś tu na pole, żebym nie musiał z samym rozrzutnikiem jeździć tyle kilometrów, tylko będę ze swojego pola ładował na rozrzutnik i tyle. Najpierw spinam przyczepy, a potem spróbuję podpiąć rozrzutnik. Tak powinno być dobrze. Jest dobrze, tylko muszę jeszcze trochę podjechać. Przyczepy mam spięte, to teraz tylko podpiąć rozrzutnik i mogę jechać. Co on taki zwrotny? Przyczepami łatwiej się skręca niż nim. Dlaczego tak może się dziać, ktoś ma pomysł? Czy to jest normalne? Dobra, zestaw spięty. Pierwszy raz będę ciągnął trzy przyczepy na raz. Będę musiał większe łuki robić w zakrętach. Zaraz na tym skrzyżowaniu będzie najciężej, bo naprzeciwko jest płot, a po lewej stronie stoi słup energetyczny. Ale jakoś sobie dam radę, a reszta drogi to powinna pójść gładko. Podniosę tur, żebym mógł bliżej do płotu podjechać i żeby o niego nie zahaczyć.
Na luzie przejechałem. Z racji, że już jest po żniwach, to trzeba zaorać pole za stodołą i przenieść tam tunele z podwórka. Dobrze by było też coś zrobić z kurnikiem i właśnie nie wiem, czy go też przenieść. Czy może dostawić jeszcze kawałek płotu i mieć taki większy kurnik? Ano i jutro, albo pojutrze będę musiał pojechać do Szpakowa, bo chłopaki z tartaku zaraz powinni wszystko zwieść. No teraz to porządną kaskę przytulę za drewno. Już kilka razy wywozili je z lasu, a ja nie odbierałem ani razu pieniędzy. Jak wszystko naraz odbiorę, to będę mógł poszaleć i coś pokupować. Teraz mam dwieście tysięcy. Ale to są pieniądze przygotowane na zakup pól, które już mam dogadane, tak jak wam wcześniej mówiłem. Przydałoby się w końcu ogarnąć jakieś zwierzęta, które będą mi dawać obornik. Choć teraz mam kontakt do osoby, która ma go całkiem sporo i może mi go sprzedawać w całkiem sporych ilościach. To i tak wolałbym mieć swój. Nie wiem, czy nie wyburzę ściany w garażu, tam gdzie kiedyś stał samochód, i czy tam nie wstawię kilku świń, tylko z drugiej strony ile tam ich wejdzie z pięć. To nie wiem, czy jest sens trzymać pięć świń, ani to obornika nie da, ani nic innego. No chyba że zacznę hodować byki. Co wy na to? Jak będę miał chwilę, to tam pójdę do tego garażu i zmierzę, ile jest miejsca i ile ich mogę zmieścić. Wydaje mi się, że na bykach więcej zarobię niż na świniach, a przy okazji będę miał trochę obornika. Choć mam pieniądze, to nie chcę stawiać jakiejś wielkiej obory, bo co jeśli się okaże, że sobie nie poradzę z hodowlą, to wtopię sporo pieniędzy na budowę obory. A zamiast tego mógłbym coś innego kupić. Tutaj są ciekawe działki, tylko żebym wiedział, czyje one są. I na dodatek blisko tartak. Po wycince mógłbym ziemię przerobić na pole. Albo ją sprzedać właścicielowi tartaku. On miałby się gdzie rozbudowywać, albo tu mógłby być całkiem duży plac na składowanie drewna. Muszę zapytać Marka, może on będzie wiedział, czyje to działki. Już za chwilę będę na miejscu, zaraz powinien być wjazd na pole. I jestem na miejscu, teraz jakoś się ustawić i można ładować. Tutaj niech stoją przyczepy, a rozrzutnik na razie postawię w innym miejscu, żeby mi nie przeszkadzał.
A tutaj niech stoi rozrzutnik. No bo mam taki plan, że teraz wrzucam obornik na przyczepy i wożę go na pole obok domu, bo wydaje mi się, że to będzie idealne miejsce do składowania. Wszędzie blisko i w ogóle. A jak już przywiozę wystarczającą ilość obornika, to zostawię przyczepy na gospodarstwie i będę ładował na rozrzutnik i rozwiozę po najbliższych polach, bo uznałem, że bez sensu jest przyjeżdżać tutaj samym rozrzutnikiem i wozić aż stad obornik na pola, bo to szkoda paliwa i czasu na dojazdy. Z tego miejsca jedynie gdzie będę woził to na te pole, co mam przy lesie. Ono jest tutaj niedaleko i może na to małe pole, za tym laskiem. Zresztą zobaczycie w dalszej części odcinka, co będę robił. Ale całkiem sporą kupkę obornika ma ten gostek, jak z nim rozmawiałem. To mówił, że skądś kupił ten obornik i teraz sprzedaje dalej. Podobno ma jakieś kontakty i takiemu małemu rolnikowi jak ja to by nie sprzedali. A że on się zna z właścicielem i bierze duże ilości, to już mu sprzedają. Przyczepy załadowane po brzegi, jadę to wysypać. Gdzieś na rogu pola wysypię, to chyba będzie dobre miejsce. Dobra, z drugiej przyczepy też się sypie. Dwie przyczepy to za mało, jadę po jeszcze dwie. Teraz powinno być idealnie, łącznie cztery przyczepy. Już więcej nie przywożę. I ostatnia przyczepa opróżniona, zostawiam je i jadę na pole. Będę ładował na rozrzutnik i rozwoził po najbliższych polach.
Na razie zostawiam je tutaj. Jak nie zapomnę, to potem je wezmę i umyję. Teraz ładuję na rozrzutnik. Tak myślę, że jeden, może dwa zapełnię i wszystkie pobliskie pola powinny być nawiezione. No nie spodziewałem się. Myślałem, że na to pole to jeden rozrzutnik wystarczy. A ja właśnie przyjechałem z drugim, żeby się nie okazało, że tamta kupka, którą zrobiłem na swoim polu, będzie za mała, bo będę musiał jechać taki kawał. Chyba wam jeszcze nie opowiadałem, ale na tym polu to niezłe jaja są. Jakiemuś gościowi pomyliły się pola i wjechał z kultywatorem na moje pole. I dookoła mi je zakultywatorował. Nie wiem, jak to się stało, ale dziwna sytuacja. Jedno pole nawiezione. Napełniam trzeci rozrzutnik i jadę na pole za tym małym laskiem. I już więcej z tej kupki nie będę brał. No to sobie pojechałem. Skończyło mi się paliwo i teraz muszę biec do domu po karnister i go zatankować. Wziął mi zgasł i na oparach udało mi się zjechać z drogi. Dobrze, że tu nic nie rośnie. Dobra, idę po paliwo. Jest karnister, ciekawe czy pełen. Jest cały, tyle dobrze, że nie muszę na stację jechać. Gdzieś ostatnio w internecie widziałem. Dystrybutor do kupienia. Nie wiem, czy to była samoróbka, czy co, ale mi się spodobał, jak będę pamiętał i uda mi się go znaleźć, to może pojadę i kupię. Przydałby mi się taki, bo już mam dosyć jeżdżenia na stację. Zamknę drzwi, otworzę maskę i lejemy. dwadzieścia litrów wystarczy. Dzisiaj i tak już za dużo nie popracuję. Odczepię od niego rozrzutnik i będę nim tylko ładował, a czterdziestką rozwoził. Ursus już działa, to jadę rozwozić dalej. Jestem na polu za laskiem. Tutaj to dosłownie trzy lub cztery przejazdy i skończone. Pewnie połowa rozrzutnika zostanie mi na kolejne pole.
Dobra, udało mi się nawieść dwa pola jednym rozrzutnikiem, a teraz odpinam Ursusa i będę nim tylko ładował, a rozwoził będę czterdziestką. Rozrzutnik załadowany, czterdziestka podpięta, to można jechać na pole. Fajna taka akcja byłaby we dwóch. Jeden by jeździł, a drugi ładował. Może w następnym sezonie uda mi się taką akcję zorganizować, na przykład z sąsiadem. Od razu w ruchu włączyłem wałek. Nie ma czasu na zatrzymywanie się. Tutaj to jest kawał pola. To kilka rozrzutników pójdzie. Może macie jakieś pytania do mnie, to możecie je zadawać, a ja wam będę na nie odpowiadał podczas filmu. Na przykład jak będę orał pole, albo tak jak teraz jeżdżę dookoła i nic się nie dzieje. Jeśli chcecie, żeby wasze pytanie pojawiło się w filmie, to na początku komentarza musicie napisać pytanie do filmu, kropka, i potem wasze pytanie.